Cześć, nazywam się Wiki i razem z moim bratem Danielem chcę Was zaprosić na językową przygodę El Dorado Explorer. Podczas tej przygody musicie zrobić sześćdziesiąt kroków, które widać na mapie. Co każdą lekcję będziecie do- dostawali Mission Possible Card. I jak dostaniecie kartę Mission Possible, musicie poćwiczyć materiał, który jest na niej. I potem możecie przykleić naklejkę z wyznaczonym numerkiem. To oznacza, że jesteście coraz bliżej celu. Ale to nie wszystko. Raz na jakiś czas będziecie dostawali Adventure Letter. Adventure Letters to są specjalne listy z zadaniami. Każde zadanie sprawdza jedną z czterech umiejętności. Reading, speaking, listening i writing. Jeżeli dobrze wykonasz zadania, to dostajesz monetę Skill Coin. Rozwiązasz cztery zadania i osiągniesz poziom rekruta, dostajesz przypinkę, którą możesz przyczepić do plecaczka. W ciągu roku możesz zebrać sześć stopni i możesz zdobyć nawet tytuł pioniera. Żeby zacząć przygodę, musisz mieć ekwipunek Explorera. Nauczyciel poinformuje Cię, gdzie i jaką naklejkę przykleić. No to zaczynamy przygodę El Dorado Explorer.